Dzień dobry. Witam wszystkich, którzy są tutaj przez przypadek, bądź są moimi znajomymi. Jeśli nimi jesteście, to proszę wyjdźcie albo mi powiedzcie, co zrobiłam źle. Bo nagrywam coś pierwszy raz i boję się. <laughs> Będę się bała pewnie to wstawić do internetu, ale tam pff, jestem chora i troszeczkę nie myślę. Yy, ale dzisiaj zrobimy sobie kolorowy makijaż. Yy, jeszcze nie wiem jaki, ale szczerze to mi się nudzi. Przepraszam za mój głos, bo jestem chora. Moi rodzice wracają za jakieś dwie godziny, więc mam jeszcze troszeczkę czasu, więc yy, zapraszam do oglądania. Ja już sobie nałożyłam korektor na powieki, taki trochę jaśniejszy od mojej skóry, żeby te kolory się bardziej wybijały i tak dalej. Zagruntowałam to jeszcze cieniem, który jest w kolorze w miarę mojej skóry i dojechałam sobie tym po prostu pod brwi. Teraz biorę taśmę i teraz to muszę jakoś odciąć, bo tak jakby chcę, żeby tam była równa kreska o, w tym miejscu. Więc zaraz to zrobię i będziemy już malować. Taśmy mam już przyklejone, to pewnie coś tutaj widać i mam nadzieję, że są równo. I na razie wydaje mi się, że zaczniemy od jakiegoś pomarańczu, na przykład tego, albo nie wiem, różu. Coś pomieszam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie wezmę ten i y, będę sobie maziać po prostu po powiece. Niestety nie mam lustra, więc będę się patrzeć y, w telefon, który właśnie nagrywam. Mam lustro ogólnie tutaj. Więc trochę średnio bym powiedziała, ale może da radę to jakoś zrobić. Okej, dobra, naprawiłam, jestem mistrzem. Ogólnie przestawiłam sobie toaletkę, więc po prostu... Znowu biorę ten, ten sam cień, ten taki fajny, jakiś pomarańczowy, pom pomarańczowo-brzoskwiniowy. Nie wiem, ja się serio nie znam na kolorach, nie wiem, co się z czym łączy, ale szczerze wychodzi czasami. Nakładam go sobie y, trochę w załamanie i ponad nie, żeby po prostu zarysować sobie tą powiekę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może później jeszcze damy jakieś zimniejsze kolory, na przykład, nie wiem, jakiś zielony. Nie wiem, czy będzie do tego pasował. Ale spróbujemy, nie? Tak, dlaczego by nie? Ja już to oko skończyłam, znaczy, że ten cień skończyłam na tym oku. Zaraz będę robić takie samo na drugim oku. I mam nadzieję, że wyjdzie równo z tymi taśmami. Okej, na obydwu oczach mamy już to samo, więc teraz może przejdziemy do pogłębienia tego makijażu. Wydaje mi się, że do pogłębienia tego będzie jakiś najlepszy taki czerwony, więc może to. I wpycham sobie to w Załamanie powieki. Oko mam już to w miarę skończone, teraz przenosimy się na drugie oko. Zrobię to poza kamerą, więc widzimy się za, nie wiem, za minutkę, dwie, coś takiego. Znaczy dla Was to będzie taką. Łączę te dwa cienie takim pędzlem po prostu płaskim, żeby się ładnie zblendowały i zrobiły chmurkę, tak jak to niektórzy mówią. To wszystko rozblendowuję razem, żeby stworzył się ten ładny, piękny kolor. Nie no, po prostu ładny kolor, bo yy, nie chcę, żeby to była po prostu plama, prawda, bo raczej tego nikt nie chce w makijażu. Teraz biorę korektor, który właśnie wcześniej używałam. Daję go sobie na rękę i wiem, że to jest y, pędzel do brwi. Ja dobrze o tym wiem. Biorę sobie korektor i biorę sobie tym pędzelkiem do brwi i będę sobie robić odcięcie, co zrobię za kamerą, poza kamerą, bo boję się, że coś spitolę, jak będę gadać do kamery i robić to jednocześnie, więc y, widzimy się za niedługo. Zrobiłam już cut crease na tym oku, zaraz będę je powtarzać na drugim oku. Nie wiem, jak ono się dokładnie nazywa, ale będzie miało taki sobie kształt. Uznajmy, że to nie ma jakiejś specyficznej nazwy. Najpierw zrobimy to oko, żeby mi korektor nie wysechł, a później będziemy robić drugie oko. To jest dobry pomysł, to brzmi jak plan. Pomyślałam, że teraz sobie nałożymy ten niebieski yy, na środek powieki, yy, ten zielony na początek tego cut crease'a, czy jak to tam, i później może jakiś fioletowy, to już ja zobaczę, albo różowy, zobaczymy, nie? Tak jeszcze sobie poszperam w kosmetykach i zobaczymy, co tam. Okej, teraz wyglądam jak clown, jakiś cyrkowiec, yy, ale uznajmy, że na razie nam to nie przeszkadza, bo to jeszcze nie jest finalny efekt. I yy, po prostu musiałam sobie pomóc innymi pędzlami, bo pacjentka trochę nie dawała rady, żeby z tego wykrzesić czy coś. Jak coś, to nie mam żadnego kleju do przyklejania brokatów, więc nie, nie jest to na pewno sto procent tego cienia. Ten cień mieszany z tym cieniem. I sobie teraz y, rozblenduję ten zielony z tym niebieskim, żeby się ładnie połączyły. Biorę jeszcze trochę na ten pędzel, tego ciemniejszego troszeczkę, bo ten pędzel sobie akurat radzi bardziej z nakładaniem cieni, ale jest po prostu mały, więc nie lubię nim nakładać. Tylko na przykład dojeżdżać do granicy crease'a. Cut crease'a. Na dokładkę, żeby może się bardziej świeciło, wezmę sobie ten cień z palety N Y X-a i sobie doklepię. Zaraz sobie wezmę większy pędzel i muszę sobie strzepnąć spod oka nadmiar tego, co mi spadło, bo to są tak jakby, jakby cienie świecące. I one spadają, prawda? No, to bym się tego spodziewał. Przejdę sobie może do któregoś z fioletowych cieni.
E, najpierw nałożę sobie matowy cień. Ten, e, taki lekki. A później do niego dodam e, może ten w połączeniu z tym, zobaczymy. Wydaje mi się, że to oko, jeśli chodzi o cienie, mam już skończone. I wygląda w miarę okej. Może jeszcze będę pracować nad rozblendowaniem, ale teraz robimy w tym oku to powtórzyłam, ale wyszło troszeczkę gorzej, jak to zawsze na moim lewym oku, bo jakoś tak, nie wiem, tru- trudniej mi się robi lewe oko, uznajmy. Yy, więc będę wam się teraz pokazywać tej prawej strony, która wygląda po prostu lepiej. Teraz będę ściągać taśmy i będziemy robić kreskę. Zrobię jakiś tam lekko twarz, bo nie chce mi się nakładać pod podkładu, po prostu muszę to ściągnąć. Po prostu właśnie tak i mam tutaj prostą kreskę, co mi się bardzo podoba. Mm, robię to samo na drugim oku. Tak jak mocniej trzymała. Ale nie wiem, czy mi się dzisiaj fajnie zrobi kreska, jak nie, to yy, najwyżej tego nie będzie na YouTube. Nie nakładam podkładu, bo nie chcę. Yy, zrobimy sobie tylko takie paseczki pod yy, oczami i może trochę na syfy, które mam naokoło. Yy, sobie nałożę na rękę i po prostu sobie podoklepuję. Teraz biorę sobie to na palec i sobie będę doklepywać te wszystkie syfy, które mam na twarzy, bo trochę mnie wnerwiają. Ja już się zapudrowałam. Yy, małym pędzlem pod okiem i dużym pędzlem na całej reszcie twarzy. Teraz może lekko się wykonturuję, tak samo róż i tak samo rozświetlacz. Yy, przyjdę jeszcze na usta, bo pewnie będę miała wybór z trzech pomadek, które mam, yy, i na yy, dolną powiekę. Dlatego, że ja jako róż lubię używać cienie, to uznałam, że dzisiaj wezmę sobie te trzy pomieszam, czyli taki mocny różowy. W kamerze tego zbytnio nie widać, ale uznajmy. Yy, I te dwa takie jakby bardziej pomarańczowo-brzoskwiniowe i myślę, że będzie mi to pasować w miarę do oka, więc doklepię gąbeczką, bo wydaje mi się, że troszeczkę za dużo tego... O, okay. Yy, troszeczkę za dużo tego nałożyłam, ale wiecie, z różem tak jest zawsze, że chcesz dobrze, a wyjdzie jak zawsze, czyli za dużo. Weźmiemy sobie paletkę, to jest paletka za, nie wiem, szesnaście złotych, dostałem ją od mamy i mi powiedziała, że patrz, jaką tanią znalazłam, więc no i weźmiemy sobie pędzel, który może nie wygląda, właśnie trzon pędzla i jego te, te takie coś się odczepiły. Jest tak trochę iks de, ale nie będzie. I dlatego już mamy skończone to wszystko, to zrobię sobie z wami ten y, rozświetlacz, bo lubię rozświetlacz i ja zazwyczaj mieszam sobie cienie. Niby mam rozświetlacz, ale ostatnio mi się spodobał ten błysk y, tego jasnego i tego cienia. Dla mnie wielofunkcyjność w tych kosmetykach to jest cudo. Kończymy dolną powiekę tymi samymi cieniami, cieniami.
Tymi samymi cieniami, które były na powiece górnej, czyli najpierw taki brzoskwiniowo-pomarańczowy. Weźmiemy sobie troszeczkę tego ciemniejszego, żeby wzmocnić tą dolną powiekę, tak samo jak wzmocniliśmy tą górną. Wydaje mi się, że też możemy wziąć sobie troszeczkę tego różowego. W kąciku mi brakuje troszeczkę tego, co było na cut crease, więc weźmiemy sobie ten błyszczący zielony cień i pomieszamy go z błyszczącym niebieskim cieniem, czyli tak jakby połączenie tego, co było na górnej powiece, bo po prostu chcę to jakoś ładnie połączyć, żeby nie było takiego odcięcia. I daję to sobie tutaj w kącik, tutaj i na dolną powiekę, używając trochę więcej tego zielonego, bo to w końcu on był w kąciku i on ma tak jakby pierwszeństwo. Nie wiem, jakby to wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że ktoś zrozumiał. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę cienia, który, którego zazwyczaj używam jako taki toper, czyli że po prostu daje błysk albo drobinę, bo on dużo koloru nie daje, więc no i dam sobie go tutaj w kącik, bo żeby się bardziej świeciło, bo na zapudrowaną powiekę ten zielony i niebieski cień nie chcą zbytnio wchodzić, więc musiałam im pomóc. Teraz sobie wytuszujemy rzęsy. Tutaj mam tusz. Jakieś rzeczy turlają mi się po szufladzie. I po prostu je przyczesuję. Ja mam długie rzęsy i nawet zawinięte, więc mi wystarczy jakaś jedna warstwa tuszu. A na co dzień to często ich w ogóle nie tuszuję, nawet jak wybluruję sobie twarz, powiedzmy. Czyli po prostu dam jakiś korektor, później na to y, jakiś róż, rozświetlacz. Więc jak gdzieś wychodzę, nie wiem, jakieś spotkanie rodzinne, to wtedy może tuszuję rzęsy, bo do szkoły to nawet nie warto, nie wiem, jakiś W F, to od razu ci to może troszeczkę spłynąć. A jeszcze y, czasami mam zajęcia pozalekcyjne, y, sportowe. Y, jeżdżę konno i po prostu byłoby to dla mnie niezbyt wygodne jeździć w rzęsach. Może niektórzy to lubią, ale ja niezbyt, bo cały czas czuję, jakby mi to miało spłynąć. Teraz zauważyłam, że spinka mi się troszeczkę przesunęła, więc muszę je sobie poprawić. Au. Nie lubię tych spinek, bo strasznie ciągną za włosy, nie wiem, jakoś tak kleją jakby. Teraz y, przechodzimy do pomadki. I ogólnie pomadki mam dwie. Jest taka, jest taka i tak jakby ona nie jest taka ciemna tak naprawdę, w miarę, uznajmy. Ale tak jakby mam ciemne oczy, znaczy wiecie, makijaż, więc to sobie raczej dzisiaj odpuścimy i weźmiemy sobie tą. To jest matowa pomadka z Essence, którą kiedyś kupiłam i po prostu ja ją nadal lubię. Jest w takiej fajnej tubce. Więc, yy, no i prawie nie widać, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja sobie ją nałożę na środek ust, tak jakby wewnętrznej strony. Później sobie rozklepię, robiąc jakby efekt tintu, czy coś takiego.
Takiej jakby wodnej pomadki, która jest bardzo popularna w Korei. I na to może dam sobie taki błyszczacz, który mam w takim sztyfcie fajnym. Kupiłam sobie go na promocji. To jest po prostu brak koloru i brokat. Tak chyba można to nazwać, więc yy, no, widzimy się za chwilkę, jak sobie to rozklepię. Okej, ja już sobie to rozklepałam i uznajmy, że mi to wyszło. Troszeczkę mi już zdążyła zasnąć ta pomadka, jak do Was mówiłam. Yy, więc yy, no tak troszeczkę średnio bym powiedziała, bo nie mogłam jej rozklepać, ale w końcu mi się udało, no spokojnie, nie? Yy, zaraz będę jeszcze dawała to błyszczące, tylko muszę poczekać, aż to całkowicie już wyschnie, żeby nie pobrudzić sobie tej pomadki, która błyszczy. I wydaje mi się, że to już, więc yy, po prostu albo sobie to mogę tak nałożyć, to się pięknie błyszczy, ja nie wiem. Mm, większość ludzi na ustach nie lubi takiego błysku drobin, ale mi się to zazwyczaj podoba. Zapomniałam o żelu do brwi. Bo tak jakby, jeśli chodzi o moje brwi, to ja ich nie maluję. Ja je po prostu przeczesuję sobie do góry troszeczkę, później na płasko, żeby były po prostu tak. Wydaje mi się, że ten makijaż jest już skończony. Nie jest źle, uznajmy. Oprócz tych plam, które mi się zrobiły na oku, bo musiałam zmazać kreskę, ble ble, dołożyć korektor, źle nałożyłam korektor, nie zapudrowałam go, co jest moją winą. Trochę mnie gardło boli od tego gadania, ale mam nadzieję, że nie rozchoruję się bardziej. Raczej nie. Jeśli Wam się podoba, to możecie mi w komentarzu zostawić jakieś sugestie do kolejnych makijaży, jeśli ktokolwiek to ogląda i ogląda do tego momentu.